Jedno to światło na razie zgaszę.
Dobry wieczór, a raczej dzień dobry. Godzina jest... Która jest godzina?
Godzina jest 1:43.
1:43. A my śmigamy do Torunia sobie. Także przed nami jest koło 115 km, tak powiedzmy mniej więcej. I tyle samo z powrotem. Super jest, nie ma wiatru, ciepło. Chwila przerwy i ruszamy dalej. Tomek, chciałeś coś dodać?
Nie, dziękuję. To stoję.
Hello, hello! Prawie jesteśmy, nie no prawie, no jeszcze nie, jeszcze jesteśmy w Wielkopolsce. Nie, po środku. Po środku. Także jesteśmy prawie w Kujawsko-Pomorskim. Dojeżdżamy do Piotrkowa, później 8 km do Radziejowa i stamtąd będziemy się kierować w stronę Torunia. Nie?
To. Kurwa, 68.
Janek! <laughs> O! O!
O nie, o, kapie.
A tu dziwnie tak to coś zrobili.
Co?
Tym to jechał, my tu kurwa.
No dobrze.
O! Ścieżka jest.
Kurde, kurwa, nie zajeżdża jego w tym.
Szczęść Boże!
Może?
Ej, to owca jest. Nie, to pies.
Ja pierdolę, niechaj nie jadę.
On się, nie, pa. On się boi. Nie jest mały. Chodź. Zgubił się piesek.
Ale ty mały? To dobrze. To jak owca z daleka wyglądało, ty.
W ogóle z daleka jakiś duży się wydawał.
Tak. Jak owca, kurwa, faktycznie. Ale my kurwa nie jadą.
60. I bywają takie drogi jak ta. No ale cóż no.
Piaszczyste, kamieniste
Być może to jest jakiś skrót.
i leśne.
I wyjedziemy gdzieś na drogę asfaltową.
Jak była godzina 30, została godzina 22.
No czyli czas się skraca, to czyli Czyli dobrze jedziemy prawdopodobnie.
Tylko żeby moje koła wytrzymały.
Według mapy.
Tylko żeby moje koła wytrzymały.
Wytrzymałem.
No. Skręcamy w prawo.
Nieznany żołnierz. O. A, dobra.
Zostaw żołnierza spokojnie.
O, zając był.
Tutaj my właśnie na grzyby przyjechaliśmy.
Jak tam, panie Tomaszu?
A no panie, dobrze jest. Idziemy przez pola, bo tak posta stoi.
<laughs> Dzieci, nie róbcie tego w domu. <laughs> No ale jest fajnie, słońce wyszło, ciepło się robi, w plecy grzeje.
No tak gdyby było to ubite, to by było jeszcze piękniej, ale nie jest źle.
Czasami bywa i tak.
No niestety.
Do tego czarnego dojedziemy, to się możemy zatrzymać, to zobacz co tam.
Tak. O ja pierdolę. Pani. Nie, ty.
Co?
O kurwa.
Ej, ubite jest, to prawie jak asfalt.
Idziemy jeszcze kawałek.
W prawo.
Patrz!
Pani mówiła, że w lewo, to jedziemy w lewo, słuchamy pani mapy.
Patrz!
Prrr, szalona.
Asfalt! Ja pierdolę.
No, w końcu jakby nie było, mamy Gniewkowo. Czas najwyższy. Gdzie rycerz?
No ty, no to poważnie.
Tam czy tu? Tu chodź.
No.
Gdzie tam chcesz iść?
No tak.
Tam jest ścieżka?
No.
<laughs>
To nie, ale trochę. Tylko kilka razy człowiek.
Idziemy na hot doga, na hot doga.
O, widzę chodzę. Kończę z rowerem, proszę państwa, tu na ścieżkę.
Chodź, dobra, masz. Toruń! Sroruń!
Najgorsze 20 kilometrów.
Ja nie mogę tego zrobić po prostym.
Były ciężkie kilometry, 20 ciężkich kilometrów pod góry i pod wiatr i w końcu dotarliśmy.
To jesteśmy wielcy! Ojcze Tadeuszu! Ojcze!
Ojcze Tomaszu!
Ojcze
<laughs> I jedziemy sobie mostem <coughs> przez Wisłę na Stare Miasto w końcu.
To wielki kurwa cierpienia znalezienia tego mostu. Uwaga, rowerzysta z przodu. Kurwa, tak zajebiście tam zrobili.
Brat Tomasz. Strasznie słońce daje.
No.
My to wam mówimy. Masakra.
Amen.
Tomek, podejdź no do płota.
Dawaj.
Zabierz mu ją.
Nie chcę.
Ciągnij.
Nie chcę.
No widzisz. Idziemy sobie do misia. Który miałeś numerek?
21.
A ja miałem 18 tylko w kiblu byłem. Siedzimy sobie w barze Miś i jemy bigos.
Dobry bigos.
I tak siedzimy sobie po obiadku. Regenerujemy siły. Jeszcze siusiu. <laughs> I będziemy wracać do koła. Jest trochę gorąco, ale nie będziemy tu siedzieć do wieczora. Nie?
No nie.
Trzeba zakupić jakieś napoje chłodzące
No tak.
i będziemy śmigać. I zobaczymy się w trasie powrotnej. Nara. Co tam? Coś pod wiatr jest chyba znów.
Jak już tak mi się to nie podoba. Cały świat nie ma to
Może.
Ale nie będziemy skręcać. Pierdolonego czasu.
Co następuje? Następuje rzecz taka, że pierwszy raz w mojej karierze nie mogę dojechać do domu i na 158 kilometrze ciało odmówiło posłuszeństwa i czekam na samochód, który mnie zabierze
No jak napisała, to zadzwonię, żeby powie, że czekała jaka ulica.
z pól.
Zobaczyj co.
Tak bywa czasami. Tomek jedzie sam. Do domu zostało 80 km.
I to by było na tyle dzisiaj. Na razie.
No zadzwoń do niej.
Okej.
Widzimy się w kole.
Tak jest. I Tomko ruszył. Przed nim 80 km. Ja dzisiaj niestety odpadłem.